L'abre Vert, scena pierwsza.
Dzień dobry Państwu. Reprezentuję firmę Brand Distribution. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować wyjątkową linię produktów w naszej ofercie L'abre Vert. L'abre Vert oznacza zielone drzewo i idealnie oddaje ideę i filozofię tej marki. Wszystkie oferowane produkty są ekologiczne i hipoalergiczne. L'abre Vert to marka, która szanuje zarówno ludzi, jak i środowisko. Producentem tej marki jest francuska firma Novamex, a wyłącznym dystrybutorem na terenie całej Polski jest firma Brand Distribution. Co ważne, wszystkie oferowane produkty mogą Państwo znaleźć w najważniejszych sieciach handlowych na terenie całej Polski. W naszej ofercie znajdą Państwo produkty hipoalergiczne i ekologiczne do prania, płukania, jak i środki czystości do domu. Linia produktów L'abre Vert do prania to m.in. skoncentrowane żele do prania. Idealnie nadają się do prania białych i kolorowych tkanin. Są skuteczne w niskich temperaturach. Pozostawiają przyjemny zapach. Dostępne są w różnych wariantach zapachowych oraz opakowaniach uzupełniających. Wystarczą na 30 prań. Dla delikatnej, wrażliwej skóry dzieci i niemowląt szczególnie polecamy żel do prania dziecięcych ubranek i bielizny. Natomiast do prania tkanin delikatnych i wełny specjalnie przeznaczony do tego płyn. Doskonały również do prania ręcznego. Dzięki mocno skoncentrowanej formule żele te wystarczą aż na 40 prań. Dodatkowo są one jeszcze bardziej bezpieczne dla ludzi i środowiska. Uzupełnieniem linii są super skoncentrowane płyny do płukania tkanin. Zapewniają tkaninom elastyczność i miękkość. Dzięki nim można uzyskać 40 efektywnych płukań. Pozostawiają świeży, długotrwały zapach. Te ekologiczne i hipoalergiczne płyny bez alergenów dostępne są również w opakowaniu uzupełniającym. W ofercie posiadamy również szeroką gamę ekologicznych i hipoalergicznych produktów do zmywania i czyszczenia różnych powierzchni. Płyny do mycia naczyń skomponowane ze skoncentrowanych środków czyszczących pochodzenia roślinnego. Szybko się rozpuszczają i pokonują nawet największy tłuszcz. Dostępne są w różnych zapachach.
Wielofunkcyjne tabletki do zmywarek. Skutecznie czyszczą i zachowują naturalny połysk naczyń. Wyjątkowa formuła tabletek pozwala im działać już w najniższych temperaturach. Opakowanie tabletek wystarczy na 30 zmywań. Płyny do czyszczenia powierzchni zmywalnych. Silnie skoncentrowane płyny są odpowiednie do czyszczenia i konserwacji wszystkich powierzchni zmywalnych. Pozostawiają orzeźwiający zapach. Zachowują kolor mytych powierzchni. Mleczko do czyszczenia powierzchni zmywalnych. Ekologiczne mleczko do czyszczenia emalii, stali nierdzewnej oraz ceramiki. Idealne do czyszczenia kuchni, jak i łazienki. Odtłuszcza bez powodowania zarysowań. Jednocześnie jest delikatny dla skóry rąk. Spray do czyszczenia. Efektywnie usuwają zabrudzenia, pozostawiając lśniącą czystość i świeży zapach. Przeznaczony do czyszczenia wielu powierzchni kuchennych, emaliowanych, malowanych lub laminowanych, glazury, terakoty, okapów, stali nierdzewnej. Spray do łazienki. Skutecznie czyści i konserwuje armaturę łazienkową, jak również glazurę i terakotę. Spray uniwersalny. Do mocno zabrudzonych powierzchni zmywalnych, takich jak stoły, blaty, lodówki, glazura, terakota, okapy. Ekologiczne żele czyszczące do toalet. Specjalnie zaprojektowane do czyszczenia WC oraz regularnej konserwacji muszli klozetowych i pisuarów. Bardzo ważne informacje, jakie powinni Państwo wiedzieć o produktach L'abre Vert, to to, że są one hipoalergiczne, wolne od alergenów, powstają z surowców pochodzenia roślinnego, nie zawierają wybielaczy optycznych i barwników oraz nie są testowane na zwierzętach. Dzięki temu są całkowicie bezpieczne dla dzieci i osób z problemami skórnymi. Czy wiedzą Państwo, że miliony ludzi w całej Europie cierpią z powodu różnych alergii? W Polsce alergie dotykają już ponad 40% Polaków. Alergia to nadmierna, nieprawidłowa reakcja układu odpornościowego na substancje zwane alergenami, które u zdrowych ludzi nie wywołują żadnych reakcji. Uczulenia na rozmaite alergeny dotyczą już niemal 10% badanych dzieci. Wszystkie produkty L'abre Vert są hipoalergiczne, bez alergenów i substancji uczulających. Ich wysoka jakość została nagrodzoną etykietą Allergens Controlled, spełniając bardzo wysokie wymagania. L'abre Vert to nie tylko zaangażowanie w ochronę zdrowia, ale również środowiska naturalnego. Produkty L'abre Vert oznaczone są logo Ecolabel.
Jeżeli zechcą Państwo uzyskać więcej szczegółowych informacji na temat marki L'abre Vert, zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej www.bd24.pl. Mam nadzieję, iż przekonałem Państwa, jak łatwo dbać o zdrowie i środowisko właśnie z marką L'abre Vert. Do zobaczenia!